Cześć Wam wszystkim, dzisiaj piątek i dlatego też dzisiaj mamy taką, można powiedzieć, smutną Ewangelię, ale czy do końca taką smutną? Niby zdejmują Jezusa z krzyża, ale czy to zdjęcie nie jest właśnie pozytywne? Zapraszam do oglądania.
For the people I've seen, I reach where they desire.
Słuchajcie, był to pierwszy dzień przygotowania, zatem ciała nie mogły pozostać na krzyżu w szabat. Dlatego stwierdzili, że te ciała zdejmą, ale zanim je zdejmą, połamią im golenie. Połamali jednemu, drugiemu, ale gdy doszli do Jezusa, zobaczyli, że umarł i oszczędzili go. Nie połamali mu kości, czyli wypełniło się proroctwo. Wypełniło się proroctwo, bo jak mówi Psalm 34, w 21 wersecie, strzeże on wszystkich jego kości, ani jedna z nich nie ulegnie złamaniu. Wszystkie psalmy ze Starego Testamentu, pamiętajmy, że dotyczą Jezusa. Musimy je odnosić do postaci Jezusa Chrystusa. I dzisiaj wypełnia się ta przepowiednia tak naprawdę tego wszystkiego, o czym możemy czytać. Tak samo dojdziemy dalej. Zaczekajmy chwilę. No i tam, wiadomo, wypłynęła z jego boku, kiedy przebili jego bok krew i woda. Ale na koniec umiejscowione w tej Ewangelii jest takie zdanie. <clears throat> On wie, że mówi prawdę, abyście wy wierzyli. Stało się to bowiem, aby się wypełniło pismo. Kość jego nie będzie złamana. I znowu w innym miejscu pismo mówi, będą patrzeć na tego, którego przybili. Pytanie, dokąd to się odnosi? Bo w księdze Zachariasza w 12 rozdziale, 10 wersecie mamy takie zdanie. Na dom Dawida i na mieszkańców Jeruzalem wyleje ducha pobożności. Będą patrzeć na tego, którego przebili i boleć będą nad nim, jak się boleje nad jedynakiem, i płakać będą nad nim, jak się płacze nad pierworodnym. I dalej, w Apokalipsie świętego Jana, czyli jeszcze dalej, już po śmierci Chrystusa, już w pierwszym rozdziale mamy taki fragment. Oto nadchodzi z obłokami i ujrzy go wszelkie oko i wszyscy, którzy go przebili. I będą go opłakiwać wszystkie pokolenia ziemi. Tak. Amen. No i właściwie o co chodzi z tym patrzeniem na tego, którego się zabiło? Przecież wchodzimy do kościoła i te krzyże są wszędzie. Krzyż jest na kościele, nad ołtarzem, czasem jeszcze postawiony gdzieś na ołtarzu, czasem jeszcze gdzieś tam wisi z boku w kruchcie, w krużgankach, gdziekolwiek. Te krzyże są wszędzie. I patrzymy na ten krzyż i czasem myślimy sobie o tym, Jak to nasze grzechy. Bo do tego może się wydawać, że ta Ewangelia nawiązuje, że mamy patrzeć na Jezusa, który został zabity za nasze grzechy. A co jakby tak zmienić perspektywę i na krzyż spojrzeć jako zwycięstwo nie tylko Chrystusa nad śmiercią, że ten krzyż jest po pierwsze zwycięstwem Jezusa, a po drugie zwycięstwem każdego z nas. Że nie jest to tak, że Jezus umarł za nasze grzechy, my go swoimi grzechami przybiliśmy do krzyża. Tylko bardziej to jest takie, Jezus za nasze grzechy umarł na tym krzyżu. On umarł razem z naszymi grzechami, razem z moim grzechem, z twoim grzechem, z grzechem każdego z nas. Przecież On umiera na każdej Eucharystii na tym krzyżu nieustannie, nieustannie za mój grzech, za mój grzech. Jakby zmienić tą spuszczoną głowę w podniesioną głowę na Chrystusa z uwielbieniem, krzycząc: umarłeś z każdym moim grzechem. To, co ja tu robię, te wszystkie moje błędy, każde zboczenie, każde odrzucenie Twojej woli, Ty z tym umierasz na krzyżu nieustannie. Dziękuję Ci za to. To jest coś niezwykłego. Oto nadchodzi z obłokami. To oto, kto może nadchodzić z obłokami? Zwycięzca. Nadchodzi, patrzy na nas z uśmiechem i dlatego zachęcam do tego, aby nie patrzeć na krzyż jako na coś negatywnego, bo krzyż jest tylko drogą. To było tylko przejściowe. Nie skończyło się na śmierci Chrystusa, nie skończyło się na tym, że ja popełniam jakiś błąd w życiu, bo my czasem mamy przeświadczenie, że jakiegoś grzechu już nie da się wybaczyć. Tak odszedłem od Pana Boga już kolejny raz. Który raz w tym miesiącu mam prosić o przebaczenie? Przecież codziennie coś źle robię. A właśnie masz rację, no codziennie coś źle robisz. Ale póki ty prosisz o przebaczenie, jesteś zwycięzcą. Póki ty wołasz, póki ty krzyczysz, jesteś na dobrej drodze. Krzyż jest zwycięstwem. Krzyż jest oznaką jakiejś takiej, no, zwycięstwa. No ale odkryłem Amerykę teraz, że powtarzam się piąty raz. Ale krzyż polega na tym, że Chrystus umiera z każdym naszym grzechem i należy się radować z tego krzyża. Nawet jak my czasem dostajemy jakiś krzyż w życiu, pamiętajmy, że krzyż jest drogą i trzeba się z tego krzyża cieszyć i za niego dziękować, bo bez tego krzyża nie bylibyśmy w tym miejscu, w którym teraz jesteśmy. Pozdrawiam, dobrego piątku.
For the people I've seen, I reach where they desire.